Nie wiem, czy się nie cofnie strefa, bo jakby się cofnęła, to bym wrócił na dach. Z powrotem więzienia.
Skaczę na dach, ta, ta, ta.
Ile tu luz jest? Ja pierniczę. Dobra, trudno. Wracam.
No niestety nie wróciła się.
Zostało mi trzech na mnie. Fajnie. Prawie.
Jeszcze Polska nie zginęła.
Dobra, dwóch zostało. Jeden został na typ.
Gdzie on jest?
Ciekawe, czy koło mnie jest. Nie wiem.
Koło mnie. Easy.
Pięknie, super.
Prosty.
No tak, jak mamy typa, co zabija dwunastu.
No.